Z orędzia fatimskiego. Módlcie się wiele, ze wszystkiego, co możecie, składajcie Bogu ofiarę. W zamęcie świata na szczęście mamy boskie światło i moc, gdyż zamieszkuje w nas Duch Święty. Wyrażają to słowa Zbawiciela. Nie martwcie się, gdyż nie wy będziecie mówić, lecz Duch Ojca Waszego będzie mówił przez was. Trzeba więc pozwolić się Jemu prowadzić, jak dziecko za rękę, w którą stronę tchnie Duch Boży, posłany przez Boga Ojca, porywa wszystkich do naśladowania i uwielbienia Boga Syna za Jego zbawcze cierpienie, wyniszczenie się. Jest ono zawarte już w akcie wcielenia, tajemnicy zwiastowania, gdy nieskończony Bóg stał się na zawsze człowiekiem, aby móc cierpieć za nasze grzechy i przebóstwić nas. Zauważmy też, że zwiastowanie ukazuje nam, iż zbawcze ogołocenie się Boga jest nie tylko Jego dziełem, ale z Jego woli i łaski dziełem Maryi, bo ona wyraziła zgodę: niech mi się stanie. Poniekąd w wydarzeniu zwiastowania już jest zawarte zwycięstwo Pana Boga i Maryi, a każde zdrowaś Maryjo jest uobecnieniem tego zwycięstwa w nas. Stąd widzimy, dlaczego święci oddychali niejako pozdrawianiem Matki Boga i naszej. I dla nas jest to boska broń dostępna w każdej chwili. Obecnie najbardziej do tego wprowadza nowenna pompejańska, zwłaszcza z intencją za osoby nam powierzone przez Ducha Świętego, od których często jesteśmy skłonni się oddalać. Nie możemy jednak zapomnieć o boskim źródle mocy różańca.
A jest nim misterium Eucharystii, czyli Bóg człowiek ofiarujący się za zbawienie świata i dający się na pokarm i w takiej postaci z nami mieszkający. Jeżeli zaniedbujemy spotkanie z Bogiem we mszy świętej i w tabernakulum, to tak jakbyśmy ograniczali miłość Boga, mówiąc niejako: Panie Boże, dziękuję Ci, że wisiałeś za mnie na krzyżu, ale nie chcę przyjąć pełni Twojej boskiej, zawrotnej miłości, tego, że Twoja ofiara trwa na zawsze i trzeba Ciebie zjadać, żeby żyć wiecznie. A przecież to właśnie bezmiar Bożej miłości jest źródłem nadziei naszego zbawienia i ideałem boskiej miłości do końca, aż do dawania się do zjedzenia. W tym kontekście widzimy przejmującą wymowę ostatnich wydarzeń eucharystycznych w Polsce. Obecność żywych tkanek serca ludzkiego w skrajnym cierpieniu jest wstrząsającym przeciwieństwem wszechobecnego szukania egoistycznego zadowolenia. Podsumowując, gorliwie pozdrawiajmy Matkę Boga i naszą, bo z Jego woli nasze zbawienie wymaga jej przyzwolenia. Trwajmy też na wszelki dostępny sposób przy Bogu Eucharystycznym, bo tam jest źródło, cel i wzór zawrotnej miłości Boga. Ścisłość logiczna nakłania do organizowania całodobowych adoracji przy każdym tabernakulum, a przynajmniej w miarę możliwości kilkugodzinnych, gdyż Pana Boga należy adorować, a nie przechowywać. Wspaniały tego wzór mamy u sługi Bożego Ojca Bernarda z Wąbrzeźna, który zasłynął ze spektakularnych cudów, jak ukazanie się w czasie epidemii nad miastem i jego ocalenie.
Maryjo, Matko Boga Eucharystycznego, oddajemy się Tobie. Amen.